Dobry.
Dzień dobry. Nasz pomysł nazywa się Wrażliwość dziecka i odchodzi od tego, że dlaczego rodzice, dlaczego dorośli nie chcą tak naprawdę oddawać włosów, a robią to dzieci. Uznaliśmy, że przez to, że dzieci mają pewną wrażliwość i poczucie bezinteresowności, które dzieci, e, rodzice tracą, dorośli tracą wraz z wiekiem.
Tak.
Stąd nasz pomysł na telewizję.
Tak, w spocie widzimy małe dziecko, które bawi się swoją zabawką w strzyżenie, w czym wkłada te włosy do koperty i prosi rodzica, żeby wysłał te włosy.
Chodzi o to, że dziecku jest y, łatwiej, może nie łatwiej, ale dziecko właśnie oddaje coś, co jest dla niego najważniejsze, czyli ta ulubiona zabawka, potrafi ją ostrzyc i oddać ją komuś, kto bardziej potrzebuje tych włosów. A rodzic, jak się o tym dowie, to po prostu będzie mu głupio, że, że sam nie oddał tych włosów, a jego dziecko jest w stanie to zrobić. Stąd mamy print, w którym po prostu pokazujemy dziecko jako fryzjera i jego obciętą ulubioną zabawkę. Mam pomysł też na ekspertów, których chcemy umieścić w losowo wybranych lokalach, patronach akcji, którzy nie tylko pomogą obciąć dobrze włosy kobiecie, żeby dobrze wyglądała, ale też przy tym oddamy te włosy od razu na miejscu do fundacji. Włosy sławy to też pomysł taki, żeby zrobić tak zwany włosy challenge, jak jest w knajpach amerykańskich, czyli pokazujemy osoby, które oddały jak najwięcej włosów, wieszamy ich na ścianę, niech się cieszą. Aplikacja. Aplikacja ma, na, ma za zadanie pokazać, gdzie są najbliższe miejsca z, z ekspertami, gdzie możemy pójść do fryzjera i oddać te włosy od razu. No i to chyba tyle. Dzięki.
Dziękujemy.